Witam wszystkich na dwudziestym biegu na Hrobaczą Łąkę.
Pogoda dopisuje, dla biegaczy jest to właśnie te szesnaście siedemnaście stopni bez słońca.
Nastrój przed startem bardzo dobry. Będzie fajna zabawa.
W zeszłym roku wzięłam udział tutaj w Nordic Walking, a w tym roku postanowiłam spróbować w bieganiu.
Wydarzenie bardzo fajne, czeka się na to cały rok.
Nasze wydarzenie cieszy się coraz większym zainteresowaniem. To tak naprawdę, moi drodzy, dzięki Wam, dzięki Waszym opiniom, dzięki temu, co piszecie. Liczymy na Wasze opinie, liczymy na Wasze komentarze.
No, udało mi się zająć dzisiaj pierwsze miejsce wśród kobiet. No, bieg fantastyczny jak zawsze, super atmosfera.
No, jestem bardzo zadowolony, trasa bardzo szybka, bardzo biegowa. Początek zdecydowanie za mocny, tam po paru kilometrach miałem trochę kryzys, ale na szczęście udało się go przezwyciężyć i do końca trzymać fajne, mocne tempo.
Zająłem pierwsze miejsce w kategorii Open. No, walczyłem o to już <laughs> trzeci rok. No i najlepszy kozianin.
Dzisiejszy bieg się mi podobał, fajna trasa, to lubię takie biegi, bo na dole start, meta u góry, nie?
Góry są piękne. Polecam góry i polecam. Ja biegam też asfalt, ale góry to góry.
Warto tutaj wpaść do Kóz i po prostu przebiec się tą trasą.
dwudziesty jubileuszowy bieg przeszedł do historii. Przede wszystkim chciałbym podziękować i pogratulować wszystkim uczestnikom i uczestniczkom za to, że kolejny rok obdarzyliście nas zaufaniem i byliście razem z nami na szczycie Hrobaczej Łąki. Do zobaczenia.